Dobra, jedziemy, jedziemy załatwić temat, przyczepę i...
Swój, swój człowiek.
Michaś tak, Michaś okej. Chociaż ja już chyba nie użyję słowa, że ręczę, bo, bo miałem kilku. Gramy P C czy P S? Słuchaj, generalnie teraz gramy na P C-cie. E, tylko ja mam kierowniczkę podpiętą e, G dwadzieścia dziewięć, więc pokazuję tam kwadraciki pier-, pierdoły. Kurde. Którą stroną pan jedziesz? Halo, w Anglii pan jest?
Kurwa myślał, że gdzie mieszkam. To się lewą jeździ.
Rysiu. E, i ten, i, i gramy na pececie, ob-, obecnie my tutaj, natomiast jakby u mnie na, na serwerze czy na Discordzie mamy ekipę i gramy crossplaya, także grają Xboxowcy z nami, PlayStationowcy, jest mega, nie? Natomiast na ten moment gramy, gramy na P C w trójeczkę tutaj. To jest taka przewaga tej gry, bo ona jest jakby kapitalna sama w sobie, bezdyskusyjnie, natomiast to, że ona ma to, że ona ma możliwość właśnie crossplayu, to jest, to jest baja. No tak, Madzia też krytykuje, co on jest w Anglii, żeby mi pod prąd jechał, co on tu odwalił. Ewidentnie. Record, record video. <laughs> Ej, ja to wrzucę na shorta jutro, kiedy grasz z kolegą z U K, nie? A, mam pomysła na shorta. Michał jutro będzie na internetach.